Pierwszy etap tego naszego finału to, tak jak wiecie, będzie test pisemny, a później Państwo spotkacie się z naszymi native'ami i będziecie rozmawiali o pogodzie, o literaturze, o kulturze, o filmie i teatrze i wielu innych ciekawych rzeczach. Trzymamy za Was kciuki.
Powodzenia i widzimy się już niebawem na etapie ustnym.
Amelko, jaką szkołę dzisiaj reprezentujesz?
E, niepubliczną szkołę podstawową e, w Biskupcu imienia Janusza Korczaka.
Szkołę podstawowej numer jedenaście w Tczewie.
Z S P dwadzieścia jeden w Elblągu.
S P dwadzieścia jeden Elbląg.
I ty, i jeszcze kolega e, dostaliście się tak wysoko. Jak doprowadziłeś do tego, że tak daleko zaszedłeś?
O, jestem dość szczęśliwy, że przyszedłem do takiego wysokiego etapu.
Głównie to chyba sobie sam drukowałem jakieś ćwiczenia.
Mhm.
Moja pani od angielskiego też mi coś podsyłała.
No, myślę, że nauczyciele odgrywają dużą w tym rolę.
Bardzo mi pomogła pani Ewa Prokuska, która jakby mnie uczyła.
Która część była najtrudniejsza? Ta dotycząca kultury, polityki, czy ta historii, czy ta dotycząca gramatyki?
Tej historii według mnie.
Gramatyka w porównaniu do kultury była no, niczym praktycznie.
Mhm.
No, kultura jest naprawdę trudna.
Znaczy, ćwiczyliśmy trochę też po lekcjach, mieliśmy takie spotkanie po tych lekcjach online, to mogliśmy mieć w domu je niż w szkole, więc było trochę łatwiej.
Nauczyciele wysyłali mi różne materiały do nauki oraz y, sprawdzałam trochę rzeczy w internecie.
Na pewno od samego początku się nie spodziewałem, że w ogóle się tak daleko dostanę.
Ale też moja mama zawsze się interesowała angielskim, to ja tak jakby od dzieciństwa miałam, byłam otoczona i książkami po angielsku, filmami, też mówiła do mnie mama po angielsku zawsze.
Wow!
No, po napisaniu już mniej tego stresu jest i mam wsparcie od kolegów, rodziny, nauczycielek, więc nie chciałbym ich zawieść, więc mam nadzieję, że dobrze poszło.
Część pisemna zdaje mi się, że była trudniejsza, um, zaś część ustna no, na pewno łatwiejsza niż mi się zdawało. Pytania, bałam się, że będą pytania o coś, czego nie zrozumiem, a tak, tak nie było.
Mhm. Ogólne wrażenia na temat konkursu, na temat naszej szkoły.
Szkoła mi się bardzo podoba, przytulna bardzo.
mhm.
Konkurs też jest fajny bardzo, spodobał mi się.
Szkoła jest sama w sobie onieśmielająca, jest piękna tak w ogóle, um, ale konkurs, Jezu, to stres był wielki, um, ale też taka po prostu duma, że tutaj jestem i że tak <laughs> mogę to spróbować, że mam taką szansę.
mhm.
Bo słyszałam, że właśnie w jednej klasie jest mało osób, więc
Nauczyciele mogą dobrze skupić uwagę na pojedynczych uczniach, więc na pewno lepsze wyniki będą osiągali w nauce.
Mhm. Okej. Madziu, gratulacje już osiągniętego wyniku.
Dziękuję.
Brawo dla Ciebie. Życzę powodzenia na części ustnej.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu jeszcze raz za przybycie naszą, naszej kochanej młodzieży, jak i Was opiekunów. No i cieszymy się bardzo, że, że mogliśmy być razem tutaj w tym drugim etapie, w tym finale. No i muszę Państwu powiedzieć, z tego co tutaj rozmawiałem z moimi koleżankami, że poziom był ho, ho, ho.
Zdecydowanie.
I jeszcze trochę trzeba się było odwołać do pierwszego etapu, jeżeli chodzi o punktację.
W głównej mierze to pytania z kultury, z historii, geografii są decydujące, dlatego że poziom znajomości gramatyki, słownictwa jest naprawdę imponujący. Jesteśmy pod wrażeniem. Etap ustny był prawdziwą przyjemnością, zarówno ja, jak i koleżanka, która jest native speakerem. Czy jest tam z nami Chrissy? Would you like to add a comment about the uh, speaking part?
Um, well, I was really impressed by how good everyone was able to speak, and it was just a pleasure speaking with everyone and asking you questions and, you know, just having fun and hearing hearing about your personality.
Yes, it was fun. We did it for fun. <laughs> It was not a job, it was just for fun, pure pleasure, so just amazing.
Yeah. Yeah. I enjoyed it, and I'm glad you came.
And we are really impressed with your level, so good luck. <laughs> Just keep on learning and don't stop. Tak jak tutaj dyrektor wspomniał, poziom był bardzo wyrównany i osoby, które zajęły pierwsze, drugie i trzecie miejsce, uzyskały identyczny wynik punktowy po zsumowaniu części testowej i części ustnej. I tak jak mieliśmy zapis w regulaminie, spodziewaliśmy się, że może być nam tak to potrzebne przy tak właśnie wywindowanym poziomie. Miejsca, które są przyznane, są właśnie przyznane pod kątem Waszego wyniku i Waszego miejsca w poprzednim etapie finału. Więc wszyscy zwycięzcy otrzymali identyczną liczbę punktów, natomiast Wasze miejsca zależą od tego, jak Wam poszło w poprzedniej części. Dobrze, to zaczynamy od trzeciego miejsca.
A Aleksandra Plichta.
Aleksandra zajmuje trzecie miejsce.
Gratuluję.
Gratulujemy. Super, Aleksandra.
To jest, to jest dla Ciebie.
Świetny wynik.
Jak masz opiekun?
Tak. Gratuluję Pani Ewo. Są tutaj też dla Pani dwa vouchery, dlatego że miała Pani dwóch finalistów, także aż dwóch uczniów z Pani tutaj <laughs> szkoły przeszło do kolejnego etapu, więc gratulujemy.
Pani Ewo.
Kacper Pomianowski.
Pomianowski, bardzo proszę Kacper.
Gratulujemy.
Tak, tak, tak.
Dokładnie. Więc
Właśnie, bardzo dostaniemy przednie może.
Pani została, tak? Poza tabletami, komputerami jest, jest wycieczka w przyszłym roku do Londynu z nami. Jak Państwo wiecie, staramy się regularnie, systematycznie odwiedzać stolicę byłego imperium, że się tak wyrażę. Wychodzi nam to i dlatego też postanowiliśmy właśnie zafundować temu komuś, a jest nią Maria Gajdamowicz. Gratuluję.
Jeszcze poprosimy nauczyciela.
Nauczyciela.
Bardzo proszę. Oczywiście, jak najbardziej.
Oczywiście, że tak. Dla pani Aleksandry Klonowskiej, która jest opiekunem, odbiera mama.
Tak,
Mama. Niech tam żyje mama. Gratuluję córki. O, przepraszam, przepraszam.
I jeszcze dla zwycięzców, czyli dla nauczyciela, który przygotował e, zwycięzcę do konkursu, i dla szkoły mamy też szczególne nagrody.
Już. Mamy tutaj i są to, są to dwa kompy, tak, dla, dla pani, dla pani Aleksandry Klonowskiej, ale niestety pani nie może odebrać, musi pani Aleksandra przyjechać osobiście, także, także dla szkoły i dla, dla nauczyciela, tak?
Czy rodzic odbierze wtedy, czy... Mhm, dobrze.
Także tak to.
To później najlepszy uczeń klasa siódma.
Siódma.
To jest takie specjalne wyróżnienie, żeby nie było niesprawiedliwości, z tego względu, że e, mogli uczestniczyć w konkursie zarówno uczniowie klas ósmych, jak i uczniowie klas siódmych.
Co? Jak i siódmych.
I wiemy, że tym młodszym mogło być ciężej
I tutaj i trudniej, ale się udało.
i trudniej. Ale e, najlepszym uczniem z klasy siódmej, i tutaj przy okazji pozwolę sobie jeszcze powiedzieć, że zwycięzca e, miał tylko jeden punkt mniej niż e, pozostali zwycięzcy, tak, którzy zostali nagrodzeni e, miejscami od pierwszego do trzeciego, więc miał czterdzieści pięć punktów. Natomiast cieszymy się, że mogliśmy chociaż nagrodzić e, tego zwycięzcę klasy siódmej <laughs> tą specjalną nagrodą.
Tego kogoś, tak, tego kogoś. I też specjalną nagrodą jest bilet do Londynu na przyszły rok, tak, na przyszły rok. Tak jak w poprzednim przypadku latamy, patrzymy, zwiedzamy i wracamy. I wracamy także, także, także jak się nic nie zmieni, to wszystko.
Miejmy nadzieję. Dobrze, to już może powiedzmy, kim jest ten szczęśliwiec.
Kim jest ten ów, ów szczęśliwiec, szczęściarz Michał Grzybowski?
Poprosimy na własnym etapie i poprosimy od razu też nauczyciela.
Tak, a, a opiekunem, nauczycielem jest pani Elżbieta Szymiotko-Lesińska.
To dla Pani, tak? Tak?
I każdy z uczniów oczywiście, który przeszedł do drugiego etapu finału, otrzymuje voucher na sto złotych do Empiku, niezależnie od tego, jakie zajął miejsce w tym naszym ostatnim etapie. Więc teraz każdemu, kto nie otrzymał wcześniej jeszcze nagrody za konkretne miejsce, przyznamy voucher.
Także hurra! No i zapraszamy za rok, o tej samej porze, jakby nie było, gdzieś na przełomie marca, kwietnia będziemy się z Państwem, znaczy będziemy się wcześniej kontaktować, ale po to, żebyśmy się tutaj wspólnie spotkali gdzieś w okolicach Świąt Wielkiej Nocy, albo przed, albo po. To zależy od kalendarza. Życzę Państwu sukcesów w pracy zawodowej, przede wszystkim i radości z tego, że te nasze dzieciaki wciąż idą do przodu i to my jesteśmy tego przyczyną. Również.
Rodzicom oczywiście też gratulujemy takich zdolnych dzieci. Michał, gratulacje. Okazało się, że jesteś najlepszym siódmoklasistą, który przeszedł przez te wszystkie etapy, a nie było łatwo, bo uczniów było dużo.
Dziękuję.
Jakie są twoje wrażenia? Spodziewałeś się, że wygrasz? Że będziesz najlepszy wśród siódmoklasistów?
Mm, nie za bardzo.
Nie za bardzo, okej. Co ci sprawiło najwięcej trudności w całym konkursie?
Mm, polityka chyba.
Polityka, czyli to były najtrudniejsze pytania, okej. A co najbardziej chciałbyś zobaczyć w Londynie?
Big Bena.
<laughs> Big Bena. Okej. Jakie masz rady dla kolejnych uczniów, którzy będą brali udział w następnych edycjach?
Dużo uczenia.
Dużo uczenia. Na co przede wszystkim powinni zwrócić uwagę?
No, na politykę, kulturę, no... Na to najbardziej.
Mhm. Planujesz wziąć udział jeszcze w przyszłym roku?
Planuję.
Okej. To będziemy na Ciebie czekać na pewno. Dziękuję jeszcze raz i w takim razie widzimy się w przyszłym roku.
Dziękuję.
Ola, spodziewałaś się, że wśród tylu uczniów ostatecznie znajdziesz się wśród zwycięzców i zajmiesz trzecie miejsce?
Nie, jak usłyszałam, że w tym szkolnym etapie będzie brało udział około tysiąc osób, to po prostu Cała nadzieja spadła. <laughs>
Mimo wszystko ponad tysiąc osób w etapie szkolnym, sto pięćdziesiąt osób w pierwszym etapie finału, a udało Ci się zająć miejsce na podium, trzecie miejsce. Jakie masz rady dla uczniów, którzy będą się przygotowywać w przyszłym roku?
Na pewno kultura, bardzo dużo kultury trzeba czytać, bo na tym w sumie zależy zwycięstwo w końcu. Bo ta gramatyka to każdy sobie chociaż troszeczkę poradzi z gramatyką, ale z kulturą to czasami ciężko.
Mhm. Jakie wrażenia z całego konkursu i z dzisiejszego dnia?
Ogólnie to dobre, <laughs> pozytywne wrażenia, bardzo, bardzo fajne takie przeżycie, po prostu brać udział w konkursie takim.
Czy jak najbardziej zachęcasz wszystkim, którzy mieliby jakieś wątpliwości, czy warto, to co byś im powiedziała na zachętę?
Tak. Bardzo, warto, na pewno warto.
Super, dziękujemy Ci bardzo i gratulujemy. Super.
Dziękuję.
Gratuluję zajęcia drugiego miejsca. Spodziewałeś się, że przejdziesz przez te wszystkie etapy i ostatecznie zakończysz drugi etap finału na drugim miejscu?
No tak nie za bardzo.
Mhm. Co było najtrudniejszym elementem tego konkursu?
Kultura i jakby polityka i inne takie, geografia.
Mhm. Jak przygotowywałeś się do tych wszystkich etapów? Co możesz doradzić osobom, które będą brały udział w następnych etapach konkursu w przyszłym roku?
Żeby tą politykę i kulturę i geografię mocno się uczyć. No i to. Ja się uczyłem po prostu, mama mi jakby drukowała takie notatki z jakichś stron internetowych i to czytałem i się z tego uczyłem.
Mhm.
I jeszcze pani Ewa Pokuska, nauczycielka, też mocno mnie nauczyła.
Mhm.
Takie
Okej, super. Dziękujemy Ci bardzo za udział. Mam nadzieję, że mimo stresu było to dla Ciebie jak najbardziej pozytywne wrażenie.
było.
Super, dziękujemy bardzo i gratulujemy. Gratulacje. Wygrałaś. Jak ty tego dokonałaś? Jak to się stało, że wśród tysiąca dwustu uczniów prawie doszłaś do samego końca?
No, na pewno dużo, no, na pewno się dużo uczyć, jednak to było dużo nauki przez wiele lat, już praktycznie od przedszkola mnie rodzice e, zapisywali na dodatkowe zajęcia i tak dalej, no i no, co to, co to, co tu dużo mówić, no, trzeba się uczyć po prostu.
Co trzeba zrobić, żeby wygrać? A jakie masz wskazówki dla uczestników kolejnych edycji? Co może im pomóc? Jak mają się przygotowywać?
Um, ojej, <laughs> trudne pytanie. E, no na pewno trzeba dużo ćwiczyć z, że potocznie powiem, kulturówki, bo jednak niektóre pytania to nawet ja się wyłożyłam. <laughs>
Okej, czyli nie wszystko było takie proste, trzeba było mimo wszystko przysiąść i poświęcić trochę czasu.
No, tak. Tak, tak. Trzeba było się nauczyć właśnie wiele rzeczy w Wielkiej Brytanii, jednak, ale jednak no, przyznam, że nawet nie, nie na wszystko <laughs> znam odpowiedź.
Wygrałaś wycieczkę do Londynu, więc myślę, że to jest naprawdę super nagroda za Twój trud i całą pracę, którą włożyłaś w przygotowania. Co najbardziej chciałabyś zobaczyć w Londynie?
Oj, właśnie Też nie jestem pewna, przyznam. Byłam raz w Londynie, jednak nie, nie dużo pamiętam z tego wyjazdu, więc chętnie sobie odświeżę ogółem.
Życzymy e, udanego wyjazdu, świetnej zabawy i jeszcze raz gratulujemy takiego osiągnięcia.
Dziękuję bardzo.
Super, bardzo Ci dziękujemy, Maria.